Dzień dobry widzowie, stare Vertigo, nie wiem, czy ktoś pamięta, aż łezka się w oku kręci. Stoję tutaj na CT, będę szukał 20 widzów, których zebraliśmy. Już jedna się wywaliła, niestety nie ma restartu, bo tutaj na tej mapie można spaść. Sugeruję wyrzucić bombę, bo ktoś ma bombę i widzę go na radarze. Ale słuchajcie widzowie, od tej mapy wszystko się zaczęło. Stare Vertigo, na tym zacząłem grać w CS-a, jeszcze Go, więc no... Stare dobre śmieci wróciła, dzisiaj szukamy widzów. Ostatni wygrywa skina. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym podziękować dzisiejszemu sponsorowi odcinka, czyli stronie g4skins. Strona do otwierania skrzynek ze skinami do CS-a. Z kodem SANTI7 otrzymujesz 5% więcej do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start dla nowych użytkowników. Na stronie możesz otwierać skrzynki, robić kontrakty niczym w CS-ie, czy też tworzyć bitwy z innymi użytkownikami. Pamiętaj, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Użyj kodu promocyjnego SANTI7 i pochwal się na Discordzie, jakie skiny trafiłeś. Dobra, szukam tych gagatków. Zobaczymy, gdzie się ukryli. Tutaj da się wejść, ale widzę, że nikt na to nie wpadł. W ogóle tu była fajna akcja, że dało się patrzeć, nie z tej strony, tutaj. Respa Terror i tu się pikowało na siebie. Fajna opcja była jeszcze w CSGO. Kurde. Wspomnienia, widzowie. Wspomnienia. Tu się nikt nie zbustował, nie. Tu nikogo nie mam. Tu pewnie ktoś będzie. Oczywiście, że tak. <laughs> Tym razem się nie udało. Między tymi szczelinami nie ma nikogo. Tu była też dobra opcja, bo tutaj się pikowało z AWP. Znaczy jak się zajęło bombsite, to tutaj sobie stałeś i pilnowałeś bomby. Pojebana ta mapa była fajna. Tu ktoś się zbugował. Tamtąd się już nie da wyjść. Lecimy dalej. Na mida. Tu nie ma nikogo, tu nie ma nikogo. Myślałem przez chwilę, że tam gościa widziałem. Oczywiście nie można się ruszać, a ostatnia osoba wygrywa skina, której nie znajdę. No on jest na rampie. To go na razie oszczędzę. Ja go normalnie znajdę. Czy w kiblach ktoś jest? Nie ma nikogo. To była pułapka na mnie, żebym sprawdził kible, widzowie. Tu też dało się wejść. Nie da, nie ma nikogo. Nie wiem, czy w CS2 się da wejść, bo tutaj na tą krawędź się dało wskoczyć i tam sobie wejść. Ej, dobra, czemu ja nikogo nie mogę znaleźć? To faktycznie ta mapa jest spora, ale już powinienem dawno kogoś widzieć. Widziałem, niestety nie tym razem. Ostatnio wygrał na odcinku, ale dzisiaj nie. Sprawdźmy, czy jeszcze potrafię skoczyć. To ta drabina trochę inaczej działa niż w CSGO. No, ciężko będzie się tam obrócić. Dobra, chyba sobie sprawdzę po prostu to miejsce od góry. Chociaż... A, no prawie.
Aha, ok. To sorry. To sorry. To nieźle. Drabina 7. Oho. No niestety. Nie potrafię. Nie te lata już. Za stary człowiek. Na rampie na pewno się ktoś ukrył, bo tu jest mega dużo kamp. Między innymi tu nie ma nikogo. Tutaj się da schować, na tym boksie. Tutaj nie ma nikogo. Tu ciemno, jak ciemno tu. <laughs> Wątpię, że tutaj ktoś spadł. No i ktoś tutaj się ukrył wcześniej na rampie i go widziałem. Jest też teraz. Aha! I tu jeszcze ile tam osób siedzi, ja pierdzielę. No niestety widzowie, tym <laughs> razem wam się nie udało uchronić przed masakrą tutaj na tym jest, na skarpecie. To jest fajnie się też pikowało, jak się przejmowało bombsite kiedyś, kurde. To była mapa. To była mapa. Czy w kiblach tych ktoś jest? I na kiblu też jest. No i widzowie, zostały dwie osoby. Albo Jetaj, albo Serek Feta. Któryś z nich wygra skina do gry CS2. Zobaczymy, kto to będzie. Tutaj też można wskoczyć, nie ma nikogo. Tu można, nie ma nikogo. Zobaczmy tą drabinkę, o której wspominałem wcześniej. Nie ma tutaj nikogo. Gdzie jest ten ostatni bywalec? Kto wygrywa skina? Czy pierwszy, czy drugi zawodnik? Aha, ty chodzisz, co? <laughs> Nie można było chodzić i uciekać, więc i tak, Jetaj, wygrywasz skina do CS2. Dziękuję serdecznie za udział. Gdzie się schowałeś w ogóle? Na CT? Nie, nie gadaj, że ja cię na samym początku pominąłem. A sprawdzałem dokładnie te kąty. No to nieźle musiałeś się ukryć w takim razie. Już sprawdzam. Gdzie ty jesteś na tym CT? Mogłeś tutaj być też. No i tutaj jesteś. Bardzo dobra kampa. Tutaj nigdy bym się nie spodziewał, że ktoś wejdzie. Faktycznie, zapomniałem sam o tym, że dało się tutaj zblokować i mogłeś tutaj sejwować broń. Także gratulacje dla niego. <laughs> Akurat coś spadł, ja też spadam. No i dziękuję za oglądanie, tak. Piękny chowany na oldschoolowej mapie, aż łezka się wokół kręci. Do zobaczenia. Elo!